Pokój wewnętrzny to najwyższa wartość. Julian Aleksandrowicz, mój jeden z ulubionych luminarzy, mój nauczyciel z książek. Można uczyć nie widząc. Słowo jest pomnikiem mądrości. Od wieków, sięgając do słowa, które kształtuje motywację, intencje, daje poznawać człowiekowi świat, ale nade wszystko otwiera sumienia człowieka, czyli wrota jego, które są w nim samym, bo tam tkwią wartości, które człowiek powinien odkryć i przenieść do wspólnoty. Immoralność społeczna. I mój ulubiony Aleksandrowicz Julian, twórca ekologii i medycyny ekologicznej, filozofii zdrowia, tak zwanej walologii, mawiał: zdrowie człowieka, czyli sięganie do sumienia, to tyle, ile pokój dla świata.